Cześć, tu Damian i moje domowe zoo. Zaraz opowiem Wam, dlaczego ważenie gryzoni jest bardzo ważne. Zważymy moje gryzonie. Zobaczymy, który z nich będzie najlżejszy, a który najcięższy. Jak myślicie, który z moich gryzoni jest największy? Zaraz się o tym przekonamy. Będziemy ważyć koszatniczki, szynszyle oraz świnki morskie. Dobra, mam już przygotowaną wagę. Mam przygotowaną wagę oraz zeszyt do zapisywania wyników. Teraz tak, po co ja to robię? Ponieważ ważenie jest ważne, dlatego że jeżeli widzicie, że wasz zwierzak ma cały czas ten sam poziom wagi, to znaczy, że wszystko jest ok, ale jeżeli waga nagle spada, to znaczy, że może pojawić się jakaś choroba. Ewentualnie jeżeli waga mocno rośnie, to też może to być niepokojące, może za dużo je, albo jeżeli jest to samica i ma nagły skok wagi, to, to sprawdźcie, czy zwierzak, z którym ona przebywa, to też samica, czy może jednak drugi samiec. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda u moich zwierzaków. Co na początek? Zacznijmy od tych trudniejszych, od koszatniczek. Dobra, złapanie Svena jest proste, gorzej będzie z Olafem. I jak? dwieście, nie ruszaj się. dwieście trzydzieści cztery. Chodź tutaj z powrotem. Dobrze, udało mi się złapać Olafa. Zobaczmy wagę. Trzeba włączyć ją. Ok, waga jest wyzerowana. Wejdź sobie tutaj. I teraz siedź nieruchomo. dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Olaf waży dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Dorosła koszatniczka powinna ważyć od stu siedemdziesięciu do trzystu gram, więc obie koszatniczki mieszczą się w normie. Sven ma dwieście trzydzieści cztery, więc Olaf jest trochę od niego większy. dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Choć rzadko Ciebie pokazuję, bo ciężko Cię złapać. Skorzystajmy z okazji. Olaf jest tą koszatniczką bardziej dominującą, e, która zawsze wygrywa walkę o jedzenie. Więc teraz widać dlaczego, bo jest większy. Dobrze, wracaj sobie do klatki. No i przejdźmy do kolejnych zwierzaków. Co teraz? Może szynszyla.
Dobra, jest szynszyla, tylko teraz postaraj się nie uciec mi od razu. Ok. Postawię cię tutaj i siedź spokojnie. Nie wyskakuj. sześćset, sześćset, tak, jakieś sześćset szesnaście było. Dobra. Szynszyl waży sześćset szesnaście. Dorosły szynszyl powinien ważyć od pięciuset do kilograma nawet. Szynszyl, mój szynszyl waży sześćset szesnaście, więc jest raczej drobniutki. E, on od zawsze był mały. Do pierwszego roku to ważył około chyba czterysta, czterysta gram, nie przekraczał nawet pięćset. Więc y, zawsze był taki drobniutki. Teraz trochę mu się przybrało. No ale mógłby ważyć więcej. Dobra, wracajmy. Siup, papa. Kolejne zwierzaki to będą kawie domowe. Malinka. Wyłączyła się waga. Dobra, włączamy jeszcze raz wagę. Malinka waży osiemset osiem gram. Dorosła samica kawi domowej, czy tam świnki morskiej, powinna ważyć między siedemset a dziewięćset gram. Malinka ma osiemset osiem, więc waga jak najbardziej prawidłowa. Grzeczna dziewczynka, nie? To to jest w ogóle Ech, bardzo grzeczne zwierzę. Zobaczmy jeszcze, jak wyjdzie waga samca. Chodź tutaj, cynamonek. No, myślę, że on będzie cięższy niż malinka. Same futro waży sporo. tysiąc czterdzieści gram, czyli ważysz ponad kilogram. Dorosły samiec świnki morskiej powinien ważyć od dziewięćset do tysiąc dwieście nawet. To cynamonek, mimo że waży ponad kilogram, to wcale nie jest jakimś największym okazem, ale jest dość ciężki. Więc nie ma żadnych wątpliwości, kto jest największym gryzoniem w moim, moim domowym zoo? Oczywiście cynamonek.
Pokonałeś konkurencję. Zobaczmy to jeszcze raz. E, cynamonek waży tysiąc czterdzieści gram. Potem będzie malinka, która waży osiemset osiem. Na trzecim miejscu będzie szynszyl Aron z wagą sześćset szesnaście. No i na końcu dwie koszatniczki, dwieście pięćdziesiąt dziewięć gram Olafa i dwieście trzydzieści cztery gramy Svena. Dobra, jeżeli za jakiś czas powtórzę, e, ważenie gryzoni i waga będzie się jakoś różniła, będą spadki, to znaczy, że, y, można się zaniepokoić. Jeżeli waga będzie stała, będzie się trzymać, no to znaczy, że zwierzaki są w dobrej kondycji. Teraz przejdziemy jeszcze w inne miejsce. Chcę Wam pokazać, jak idą prace z moją nową klatką dla koszatniczek, którą właśnie niedawno zacząłem robić. Do końca jest jeszcze daleko, ale sprawdźmy postępy. Jak na razie powstała taka skrzynia, e, czyli jak widzicie, konstrukcja jest z drewnianych desek. Wymiary mamy tak, sto trzydzieści na sześćdziesiąt, wysokość dziewięćdziesiąt centymetrów. Zostały mi do zrobienia jeszcze drzwi, no i niedługo będziemy urządzać wnętrze. Tutaj w środku, o, nie wiem czy widać, tutaj będzie światełko, kabelek już jest, tutaj będzie włącznik. Możecie też wejść na mojego Instagrama, tam pewnie będę wrzucać jakieś aktualizacje o tym, jak postępuje, e, budowanie klatki dla koszatniczek. A co do wnętrza, nie myślcie sobie, że zostawię tak te deski, bo na pewno zostałyby obgryzione. Tutaj na te deski dam siatkę metalową. Myślałem, żeby dać takie, e, no, po prostu pleksę, żeby zabezpieczyć, e, deski przed obsikaniem, ale stwierdziłem, że to jednak by głupio wyglądało, bo by byłoby zbyt plastikowo. Po prostu, e, zabezpieczam te deski olejem lnianym. Jedna warstwa już poszła, ale muszę dać ich więcej, nie? Żeby te deski nie przesiąkały sikami, bo wtedy nie dałoby się tego w ogóle domyć. A potem będziemy urządzać wnętrze, czyli jakieś skałki, gałęzie i tak dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie, to ale to dopiero na późniejszym etapie. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, że oglądaliście do końca. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!